I cieszycie się?
A ja zapytam, czy macie jakieś uwagi, żeby przed pisaniem protokołu, że coś tu nie gra, że wszystkie się zgadzają? Dobry?
Jeszcze 6 brakuje.
Jeszcze się. Pani dyrektor, proszę siąść i podpisać protokół. O.
Dłużej niech pani podpisuje.
O.
Teraz wszyscy się podpisują.
To każdy z domu przyjedzie. Piratami.
Jest to początek sprawy, bo z tego co wiem, pani dyrektor i nauczyciele, w ogóle ci wszyscy planują stworzyć takie centrum. Jakoś pani dyrektor da mnie ten protokół. Proszę bardzo, i to w koszulkę można sobie włożyć. Oddaję tutaj zastępcy, że będzie zrobione centrum. W ogóle tu będą przemieszczane troszeczkę pomieszczenia w innym układzie. Tak, żeby było wam lepiej, żeby was było więcej. Pod jednym warunkiem. Ja napisałem w książce tam życzeń, że od przyszłego roku szkolnego będzie też tu gimnazjum pierwsza klasa w tej szkole. A w efekcie tego będzie zespół ślub. I jak mówię, nie jesteśmy z gminy tu Mikołajami, ale życzymy, żeby wam to jak najdłużej się sprawdzało. Jak będzie dobrze użytkować, to pomyślimy jeszcze o biurkach, bo nie wiemy co na czym to będzie postawione i powoli to zagospodarujemy. Wszystkiego dobrego, pani.